Cześć, witam Was serdecznie z tej strony KryptoBit. Dzisiaj chciałbym porozmawiać trochę o kreatywności w świecie kryptowalut. I jak brzmi tytuł, Prosto, łatwo i przyjemnie, wystarczy telefon do tego, żeby zarabiać nawet 10 tysięcy tu w świecie kryptowalut. Tak po prostu. Masz telefon i działasz, tak? Pokażę Wam dzisiaj, jak kreatywni są ludzie i jak kreatywnie można poprzez uczestnictwo i pewien pomysł zarabiać w świecie kryptowalut pieniądze, można było powiedzieć, od zera. Chciałbym zacząć w ogóle od tego, że pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda to moje konto na tym Binance, czyli mój całkowite saldo, czyli ono wzrosło do ponad 8000 i pokazywałem już mój portfel, czyli on kształtuje się w takim oto tutaj sposobie na inwestycje właśnie tu na giełdzie Binance. I od razu mówię, żaden materiał tu nie jest sponsorowany, ja od nikogo nie otrzymuję tu żadnej kasy, jeżeli mówimy o to, że pokazuję coś albo przedstawiam coś, tak? Że jak dzisiaj będę mówił o pewnych klikaczach, o których dzisiaj porozmawiamy sobie, bo jest to kreatywne tworzenie pewnego ciągu zdarzeń, które w przyszłości lub niedalekim czasie pozwala nam osiągać ogromne, ogromne zwroty, tak? Ale pokazuję dzisiaj, na czym ja się również skupiam, czyli cały czas sobie tu gdzieś ustawiam pewne parametry do tego, żeby powiększać mój portfel, a w odpowiednim czasie dokonywać zakupów oraz sprzedawać projekty, które zakupiłem w dobrych, można powiedzieć, czasach, tak? Ale wróćmy teraz do tego, co jest istotą dzisiejszego <clears throat> odcinka. Moi drodzy, jak sobie zobaczycie, no to ten rynek waha się w różnych płaszczyznach i jak sobie tutaj wejdziemy, przejdziemy na pierwszą stronę, no to możemy sobie tutaj zrobić taką możliwość nowe kryptowaluty i popatrzymy sobie, to z tych nowych kryptowalut <laughs> mamy, można powiedzieć, 95% memecoinów, tak? Takich, można powiedzieć, kryptowalut klikaczy, no bo tu jest Homster, jest tam Turbo, jest tam jeszcze inne, Baby Doge, no to może jest, ale to też jest jakaś tam odmiana w postaci memecoinów, tak? No może nie czystym klikaczem. I dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co gdzieś przewija się w odmętach internetu, co gdzieś pojawia się również na wielu forach, a jest związany właśnie z zarabianiem kryptowalut. Przejdźmy do kilku artykułów, które przygotowałem, moi drodzy, sobie tutaj na mojej przeglądarce. I pierwszy z takich artykułów to jest zarabianie na krypto na Telegramie. Tak? I możemy sobie tutaj wejść, możecie sobie zobaczyć.
że mamy możliwość zarabiania na Telegramie, tak? Kryptowaluty, najlepsze coiny w grupach na Telegramach, czyli tu znowu mamy mowę o grupach telegramowych i można poprzez te grupy, tak, zobaczyć sobie, że możemy zarabiać jakieś tam informacje, zbierać informacje na zarobku na temat właśnie kryptowalut. Ale nie to jest moim tutaj zagadnieniem dzisiejszym. Chciałbym Wam pokazać tutaj to klikacze kryptowalut, moi drodzy. I jak sobie zobaczycie na przykład, że Blum ma 50 milionów uczestników, jak sobie zobaczycie, że TipSwap ma 60 milionów użytkowników, jeszcze możemy wziąć sobie jeszcze 4 wiersze, zobaczyć. Tu jest pan Cyprys, który omawia to, tak, czym są klikacze, tak, jak to można przełożyć na te wszystkie właśnie zarobki, no to zobaczycie, że coraz więcej powstaje pomysłów na to, jak zbilansować i skumulować ten właśnie efekt i osiągać zwroty. I gdzieś pojawiają się informacje, że ludzie kupują nagminnie, znaczy nagminnie, w ogromnej ilości karty do telefonów. Z początku, jak to gdzieś usłyszałem, przeczytałem, wydawało mi się to dziwne, dlatego że mówię, no karty do telefonów w ilościach około 1000 sztuk, moi drodzy. No i napisałem, porozmawiałem tutaj na mojej grupie i dowiedziałem się, że są ludzie, którzy oferują w sprzedaży karty telefoniczne, które pozwalają na zakładanie kilku tysięcy kont na Telegramie, dzięki którym tym kontom i otwieraniu aplikacji klikaczy możemy zbilansować jakiegoś klikacza, czyli jakiś token, który w niedługiej przyszłości ma być listowany na jakiejś tam giełdzie, tak? No, takim tokenem na przykład jest Blum, takim tokenem mógł być Homster, no i można wymieniać tego coraz więcej. I teraz otwierając ileś tysięcy kont, oczywiście jest tu pewne niebezpieczeństwo, no bo IP otwierane z tych kont jest takie samo, tak? Ale można użyć VPN-a, można użyć różnych innych jeszcze rzeczy, które zmieniają całą tą strukturę. Ale skupmy się na tym, co daje nam kupowanie wielu tysięcy kart. Te karty można kupić, z tego co się dowiedziałem, od 2,5 złotego, a więc po przeliczeniu tego, ile kart trzeba byłoby kupić, żeby osiągnąć jakiś zysk w postaci 10 tysięcy dolarów, okazuje się, że wystarczy wydać 3000 polskich złotych i można zarobić 10 tysięcy dolarów na klikaczu. I to są informacje, które Są sprawdzone, moi drodzy, bo ja widziałem screeny i widziałem ilości, które pozwalały właśnie takie wartości osiągnąć, tak? 10 tysięcy dolarów na klikaczu z 1200 kont, oczywiście mówimy tutaj. To był chyba token DOGS, jeżeli dobrze kojarzę. I po sprzedaży, odjęciu kosztów mamy 37 tysięcy za darmo. 37 tysięcy. No ale trzeba sobie zadać też pytanie, ile taka operacja trwa od otwierania. A więc są programy, które umożliwiają nam na komputerze otwieraniu wielu, wielu, wielu właśnie tych kont i zarządzaniu nimi poprzez jedno kliknięcie. Ja tu napisałem, że wystarczy telefon, moi drodzy, do tego, żeby zarabiać pieniądze, bo pośrednio telefon, czyli karta telefoniczna do telefonu jest właśnie tym znacznikiem, żeby otwierać te konta. A zarządzanie odbywa się poprzez właśnie komputer i klikanie jakiegoś tam programu. Ja dokładnie nie chcę nikogo tu wprowadzać w błąd, ale jeżeli ktoś jest na tyle zainteresowany, żeby rzeczywiście zobaczyć to, to na mojej grupie telegramowej na pewno są osoby, które zajmują się tym i które pomogą w tym, żeby gdzieś w tej drodze pójść dalej, tak? Ja nie polecam też również określonych osób, określonych tu projektów, bo sygnalizuję tylko o pewnej możliwości i to, co jest możliwe do wykonania, tak? I sami zobaczcie sobie, że ten Blum ma 50 milionów uczestników i już tam się przelicza, ile może być z jednego konta tak otwieranego zysku i gdzieś pojawiają się wartości około 6 dolarów, tak? Patrząc na to wszystko, wydaje się to po prostu no, nierealne, tak? Ale jeżeli zobaczymy, do czego doprowadziły nas airdropy, otwieraniu wielu portfeli, otwieraniu <clears throat> wielu kont na różnych płaszczyznach, również związanych właśnie z projektami kryptowalutowymi i osiąganiem zwrotów poprzez airdrop, uczestnictwo w pulach płynności, w swapach, w różnych innych zadaniach, które na przykład przecież taką możliwość dawało nam wiele projektów, tak? Wiele zadań, które wykonywaliśmy, czyli Supra, później dzielenie się przez te różne kanały społecznościowe różnymi linkami afilacyjnymi, ściąganie nowych osób, tak? To również zapewniało nam jakieś zwroty i są ludzie naprawdę, którzy poprzez linki afilacyjne, poprzez różnego rodzaju inne aktywne uczestnictwo zarabiają do 1200 na przykład dolarów i wtedy nie kupują żadnych kart, moi drodzy, ale również poprzez Telegrama, poprzez grupy społecznościowe gdzieś budują tą swoją społeczność. No przecież tak wielkim, można powiedzieć, sukcesem odnoszącym się do budowania polskiej społeczności jest token HOT, tak? I ta polska grupa tutaj działająca na HOTie, tak? Czyli na blockchainie NEAR. I to właśnie chciałbym Wam pokazać. Tu mamy również różne kanały, różne wpisy, tak? 7 najlepszych klikaczy na Telegramie, szukanie, top trendy R i telegramowe klikacze 2024. No naprawdę jest tego ogromna ilość i chciałbym zwrócić na to Wam uwagę, bo są ludzie, którzy no, mówią, że w świecie kryptowalut jest jedna tylko ścieżka, tak? Albo daily trading, albo DCA, czy kupowanie uśrednienia ceny, ale są też ludzie, którzy poprzez pewien spryt, poprzez pewną innowację, która pojawia się i możliwość uczestnictwa właśnie poprzez klikanie, czy udostępnianie, czy budowanie jakiejś społeczności, zarabia z tego tytułu ogromne, ogromne pieniądze. Znaczy, no ogromne to też mówię w sensie takim, jeżeli startujesz od zera, no mieć 10, 30 parę tysięcy dolarów na czysto i możliwość później tego zainwestowania w jakiś następny token z rynku, który gdzieś po jakimś czasie pozwala nam znowu zarabiać pieniądze, no to jest naprawdę jakaś tam ścieżka i droga do tego, żeby to bilansować i kumulować, tak? Ale również tą następną drogą do tego, żebyśmy tu w tych projektach zarabiali, są to tokeny memecoinowe i to też chciałbym Wam pokazać, bo zobaczcie, w 2024 roku memecoiny mają naprawdę dobrą pasę i Pepe zyskał 585%, Floki 439%, a Shiba Inu aż 126%. I tu też również mamy różne możliwości. Mamy coiny 2024, analizę, mamy top memecoin 24, gdzie kupić, co kupić i tak dalej. A więc tej drogi, którą możemy podjąć w świecie kryptowalut, jest ogromnie, ogromnie wiele, tak? Tych dróg oczywiście. Poprzez klikacze, najprostsze uczestnictwo w świecie kryptowalut, no, otworzenie sobie konta telegramowego, nie wiem, uczestnictwa z jakiegoś tam linku, czy znalezienie jakiegoś projektu, który pojawia się na tym rynku, tak, który znowu obiecuje, czy wprowadza jakąś nową innowację. No, klikacze to przecież to jest, można powiedzieć, fenomen tego, co jest określane zbiorem społeczności, a zbiór społeczności w świecie kryptowalut, no to przecież jest główny argument i główne tutaj, można powiedzieć, ogniwo do tego, żeby projekt mógł rosnąć. Ale również mamy też możliwość kupowania nowych projektów w świecie kryptowalut i zobaczcie, mamy nowy projekt, który się pojawia, Flockers, 1520 procent nagród za staking. Mamy Możliwość znowu kupowania za Ethereum przez kartę i za pomocą BNB. Mamy tutaj, zobaczcie, następny Flock, meme coin rewolucyjny, głosowany, oddaj głos, earn, czyli gdzieś buduj społeczność, moc w ręce, kup przedsprzedaży, tak, zarabiaj głosując, ogromne nagrody we wczesnym etapie, przyszłość należy do ciebie i więcej, tak, dołącz do Flocka. Zobaczcie, mamy znowu tutaj grupy społecznościowe, mamy nadeszła przyszłość decentralizacji, tak. Tego można przeczytać wiele, wiele na różnych projektach, na różnych płaszczyznach, ale też powstają te właśnie nowe memecoiny, które też gdzieś ogniskują, gdzieś skupiają właśnie ludzi, którzy poprzez różne uczestnictwa w różnym etapie mogą gdzieś jakiś grosz sobie zrobić, tak? Oczywiście tutaj trzeba się zapoznać z tym, co jest możliwe w takim projekcie, tak? Mamy tutaj tę mapę, mamy audyt zrobiony, mamy również to wszystko, co jest związane z projektem kryptowalut, czyli tokenomikę. I zostań flokerem, tak? Podłącz swoje gniazdo. Tu mamy wszystko opisane, co jest możliwe, żeby to zrobić, tak? Mamy tutaj również informacje medialne, gdzie możemy o tym poczytać, tak? Mamy również opis, czym jest ten projekt, tak? Co mogę zdobyć w przedsprzedaży, tak? A więc wszystko jasno opisane i wyraźnie pokazane. I jest to jedna ze ścieżek również, którą możemy w naszym tutaj świecie kryptowalut rozpocząć, tak? I takich projektów, o których ja dzisiaj tu mówię, czy klikaczy, czy najróżniejszych innych rzeczy, jest ogromna ilość. Czy jest uniwersalny sposób na to, żeby załapać się na cokolwiek? Myślę, że nie, bo zobaczcie, że każdego miesiąca, czy każdego etapu, kwartału, czy półrocza, czy roku w kryptowalut mamy różne schematy do tego, żeby gdzieś tu się pojawić. I naprawdę postawienie tych pierwszych kroków i ta łatwość, o której tutaj na samym początku powiedziałem, łatwość, moi drodzy, no przecież nie ma łatwiejszego sposobu na to, żeby kupić sobie, nie wiem, kartę do telefonu, włożyć ją i uruchomić jakiś proces na klikacze na Telegramie. I ja nie mówię, żeby kupować tutaj tysiące kart, ale są możliwości zrobienia kilku tych kont, tak? I z tych kilku kont również ludzie dostają pieniądze. Przecież na Hocie można mieć na przykład jedno tylko i wyłącznie konto, tak? I też tam jest przewidywana gdzieś przy sprzedaży już mówi się o gdzieś 15 dolarów, przed sprzedaży mówię, gdzieś tam w tych odmętach, nie przed sprzedaży, źle to wprowadziłem błąd, przepraszam. Gdzieś w tych Gdzieś w tym przyszłościowym etapie, który ma dosięgnąć ten projekt, mówi się o gdzieś 15 dolarach, tak? Gdzieś mówi się o jakiejś tam kwocie, która przekracza naprawdę oczekiwane zwroty, tak? No ja już nie mówię, jak ja uzbierałem ileś tam tych hotów, cały czas to klikam, ale gdybym nawet otrzymał zwrot $1 za każdego hota, to też to pojawia się jakaś tam kwota pieniędzy, która no będzie zadowalająca. No nie jest to żadną tajemnicą, ani żadnym, nie wiem, trudnością kliknięcia raz na 12 godzin w coś, czy raz na 6 godzin w coś, co ma ci przynieść jakiś tam zwrot. Oczywiście tutaj, jeżeli mówimy o projektach memecoinowych, które pojawiają się tutaj, czyli trzeba zrobić zakup, no to już jest inna w ogóle bajka, bo tutaj musimy odczekać pewien etap, musimy zainwestować swoje pieniądze, ale przecież kumulując ten zakup w telegramowych klikaczach, możemy gdzieś też również poświęcać swoje pieniądze na zakupy innych projektów, moi drodzy, innych rzeczy, które pojawiają się w świecie kryptowalut. I to jest, myślę, że właśnie ten sposób na to, żeby kumulować tą wartość dodatnią, a nie tylko i wyłącznie dokładać do swojego portfela, bo tą drogę w świecie kryptowalut można zacząć właśnie łatwo, prosto i przyjemnie poprzez właśnie klikacze, tak? Tutaj zbilansować jakąś swoją energię, swój czas, zaangażowanie, a później przekładać to wszystko na projekty, które mogą dawać nam zwroty, tak? I tych projektów naprawdę jest ogromna ilość. Czy to będą memecoiny, o których mówiłem, czy to będą projekty, które są gdzieś w świecie kryptowalut od dawna, czy to będzie Bitcoin, czy to będzie Ethereum, to już tylko zależy od Was, jaką strategię przyjmiecie. Ja dzisiaj pokazuję Wam, że jest to możliwe i naprawdę łatwo i prosto i przyjemnie można z tego wyciągać jakieś tam pieniądze, tak? Nie każdemu pewnie uda się wyciągnąć ogromne sumy tutaj pieniędzy, ale patrząc na to, ile użytkowników, jakie bazy są na poszczególnych właśnie klikaczach, no to daje nam to no gdzieś szansę na to, żebyśmy też się gdzieś załapali. I to myślę, że jest kluczowym aspektem, ta łatwość wejścia w ten świat kryptowalut. I nie od razu skoczenia na wielką wodę, nie od razu łapania się w daily trading, czy w jakieś inne koncepcje tego świata, że nie wiem, musimy tutaj posiadać Bóg wie jak kapitał na sam początek i nie zawsze ten pierwszy zakup rodzi na nasze zyski, tak? No bo tą łatwość inwestowania daje nam właśnie ten świat, można powiedzieć, telegramowy, tak? Ta społeczność, która się buduje i wierzy w jakiś projekt. I pomijam tutaj, czy to jest, nie wiem, zgodne z ideologią wielu ludzi, którzy no, Mogliby powiedzieć, no ale przecież kryptowaluty to innowacja, technologia i w ogóle inne zamierzenia niż to, o czym się teraz mówi i to, co się teraz robi, ale to pokazuje, że nie liczy się w tym świecie przyszłość, tylko liczy się tu i teraz, moi drodzy. Czyli jak jesteś dobrze obcykanym gościem i potrafisz gdzieś przeanalizować i przetrawić to wszystko, przerobić te wszystkie informacje i jeszcze w tym wziąć udział, no to możesz mieć dobry początek na to, co będzie budowane w tej przyszłości dopiero później, tak? I to chciałem Wam od dzisiaj powiedzieć, pokazać, że prostota i łatwość uczestnictwa w świecie kryptowalut pozwala nam na wejście w niego szerokim, można powiedzieć, łukiem, tak? Bo to początkowe zaistnienie, czyli to skupienie się na tym, żeby gdzieś być w tych klikaczach, gdzieś zebrać jakąś kasę z tego, a później można myśleć o dalszych etapach tego trybu inwestycyjnego. I o tym też będę mówił tu na moim kanale. Pokazuję Wam rzeczy, które są łatwo dostępne, są rzeczywiście możliwe do zrobienia dla każdego uczestnika, dla każdego człowieka, który tylko i wyłącznie chce w jakimś kierunku pójść w świecie kryptowalut, bo tych dróg mamy wiele i te drogi będę Wam pokazywał i będę objaśniał Wam, jak mniej więcej można to zrobić, tak? Bo mówię, naprawdę to nie jest sztuką otworzyć sobie Telegrama i otworzyć tych kont, czy zrobić różnych zakupów wiele, tak? Czy uczestniczyć w wielu klikaczach. Tego naprawdę jest masa i masa ludzi się tym teraz zajmuje, masa ludzi skupia się na tym właśnie zagadnieniu, tak? Także dziękuję za dzisiaj. Dajcie łapkę w górę, jak możecie, polećcie, dajcie jakiś komentarz, będę ogromnie wdzięczny za to Wam serdecznie. Do zobaczenia, do następnego.